Witam Państwa serdecznie na moim kanale, z tej strony Krzysztof Wojczal. Tym razem taki materiał nieco wyjaśniający odnośnie komentarzy czy pytań na mediach społecznościowych w moim kierunku, zwłaszcza pod postami czy komentarzami dotyczącymi bieżącej polityki w Polsce. Dotychczas mocno stroniłem od komentarzy politycznych, jak dobrze, dobrze Państwo pamiętacie. Nieco się to ostatnio zmieniło i już mówię, dlaczego tak jest. Jest to oczywiście działanie z mojej strony przemyślane, a nie spontaniczne. Po pierwsze, i wynika z bardzo wielu czynników. Po pierwsze, pisana teraz przeze mnie książka dotycząca stricte Polski, mająca być pewnego rodzaju takim obrazem tego, jak działa państwo ogólnie, jak działa państwo polskie, jaki zrobiło rozwój, na jakich płaszczyznach, jak to wyglądało, taki stan państwa na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Naprawdę w wielu obszarach będę opisywał, czy już opisuję w zasadzie to, co się działo, to, co się dzieje w Polsce, a także to, co się może dziać w przyszłości. No i w obszarze moich zainteresowań właśnie jest, już w centrum tych zainteresowań jest Polska i nie tylko i wyłącznie polityka międzynarodowa i sytuacja Polski na arenie międzynarodowej, ale również nasze kwestie i sprawy wewnętrzne. A w związku z tym, że to jest centrum w tej chwili moich zainteresowań, w związku z, w związku z tym również w centrum zainteresowań są działania, działania związane z polityką wewnętrzną, czyli polityką prowadzoną właśnie przez polityków, przez władzę, więc summa summarum jest, trzeba się przynajmniej ocierać o te tematy polityczne, chociaż i tak bardzo mocno stronię od pokazywania tego, co rzeczywiście myślę, czy jakie mam nadzieje, czy, czy jakich nie mam nadziei. Zawsze staram się pokazywać, jakie są opcje, jakie są możliwości, jak dana rzecz wygląda obiektywnie i po to, żeby później można było z tych opcji, czy z tego, czy one zostały wykorzystane, czy niewykorzystane, żeby można było polityków rozliczać. A to, że stawiam jakieś postulaty, czy no, lobbuję za pewnego rodzaju kontynuacją niektórych ważnych z mojego punktu widzenia, z mojej opinii strategicznych dla Polski inwestycji, no to to nie jest przejaw nadziei, tylko to jest przejaw obawy o to, że właśnie one nie będą realizowane. To jest czysty pragmatyzm i już też mówię, dlaczego uważam, że to jest pragmatyzm, dlaczego w ten sposób postępuję. Przez osiem ostatnich lat w zasadzie mieliśmy stałe władze, po których wiadomo było, czego się spodziewać. Jakkolwiek ich nie ocenialiśmy, no widać było, jaką toczą narrację, jak podejmują działania, czy są skuteczne, czy nie, no ale generalnie to wszystko było takie dość jasne, bo bardzo dużo działań było wpisanych w jakąś strategię, w jakiś plan i też rzeczywiście strategie czy plany one były. One były również na papierze, w ministerstwach. Ja to teraz będę opisywał w książce. Zresztą te plany, w ogóle strategia rozwoju Polski, ona w ogóle jest zaplanowana. To nie jest tak, że ktoś podejmuje decyzję ad hoc, tylko po prostu te, mamy naprawdę pamięć instytucjonalną w, Pol- w Polsce. Coś takiego funkcjonuje, istnieje i ma się dobrze. Oczywiście nie na wszystkich obszarach, ale na przykład, podam taki Państwu właśnie jeden czy dwa przykłady, w, w zakresie modernizacji kolei, jak również w zakresie budowy dróg szybkiego ruchu. Taka strategia była rozpisana, tych strategii było, znaczy strategii było kilka, czy tych planów, programów rozbudowy czy modernizacji było kilka. One były rozpisywane na całe lata, a nawet, a nawet dekady i one były realizowane przez wszystkie ekipy w zasadzie. Także tutaj myślałem, że ja osobiście się zdziwiłem, bo myślałem, że będzie jakiś podział na na przykład ekipy, które lepiej sobie radziły, które sobie gorzej radziły, ale w ostatnich dziewiętnastu latach na przykład, niezależnie od tego, kto rządził, no jeśli chodzi o drogi szybkiego ruchu, robiliśmy bardzo duży postęp. Oczywiście on się zwiększał później z czasem, ale, ale i tak był bardzo duży przez, przez cały ten czas. Czy, czy, czy również jeśli chodzi o modernizację kolei, tam też przez od około, tam trochę to krócej trwało, no ale około dwunastu trzynastu lat mamy, mamy regularny, regularne realizowanie strategii, <laughs> która jest po prostu rozpisana i to ona jest ogólnie dostępna, można sobie wejść na stronę Ministerstwa Infrastruktury, zobaczyć, jakie są plany w Ministerstwie Infrastruktury, przejrzeć, to są setki, setki stron raportów, setki stron pro, programów. Ja to wszystko przeglądam dla Państwa i będę to w takim skrócie, w przystępny, mam nadzieję, sposób będę to opisywał w książce. I także po prostu widzę w tej chwili, że pewnego rodzaju płaszczyzny one się posuwały do przodu, obiektywnie, niezależnie od rządów. W tej chwili jest taka sytuacja, w której mamy zmianę rządów, mamy coś nowego, pierwszy raz od ośmiu lat. No i te strategiczne plany w stosunku do nich, które są ujęte, te inwestycje są ujęte, czy mowa o atomie, czy mowa o rozbudowie polskich portów, czy terminalu w Świnoujściu i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest w dokumentach i w tej chwili nowe władze nie we wszystkich płaszczyznach określiły się jasno i to jest na przykład dla mnie problem. I ja próbuję w tej chwili bardzo mocno oceniać, czego się po tych władzach spodziewać, czego się nie spodziewać, w jaką stronę to pójdzie i przede wszystkim chciałbym jakichś jasnych deklaracji na pewnych płaszczyznach. Także, także dlatego też zwracam na to bardzo teraz szczególnie uwagę, bo to jest dla mnie też pewnego rodzaju niewiadoma, chociaż bardzo dobrze pamiętam poprzedni rząd Donalda Tuska i bardzo krytycznie je oceniam, mimo że wtedy byłem wyborcą, ale po tej drugiej kadencji P O P S L powiedziałem, że już nigdy więcej i się tego postanowienia do tej pory trzymam. Także nawet jeśli w tej chwili w jakimś zakresie nagrywałem takie materiały, gdzie pokazywałem, że są pewnego rodzaju opcje, na przykład na repozycjonowanie Polski na arenie międzynarodowej, uważam, że to jest możliwe i uważam, że to jest prawdopodobne nawet. To ja to piszę nie z, mówię o tym nie z perspektywy wyborcy i zwolennika tej koalicji czy tego rządu, tylko wręcz przeciwnie, mogę uczciwie powiedzieć, że nie, nie, nie popierałem tego rządu. Tak samo jak uczciwie mówiłem, że nigdy nie głosowałem na PiS, kiedy broniłem decyzji podejmowanych przez PiS. Także są pewnego rodzaju płaszczyzny, które trzeba po prostu obiektywnie oceniać i sprawdzać, weryfikować, czy są robione w, w sposób należyty, czy też idziemy w dobrym czy złym kierunku. Także, mm, także tutaj jakby proszę mnie w jakieś, znaczy ja wiem, że tak będę po prostu klasyfikowany i będę, muszę się z tym pogodzić, że, że, że będą pod moje, moimi wpisami już bliższymi polityce będą po prostu się pojawiały różnego rodzaju odpowiedzi, oskarżenia, różnego rodzaju takie prowokacje czy niezadowolenie, a niezadowolenie będzie wyrażane przez pewnie obie strony, zarówno przez jednych, przez jednych, jak i przez drugich. Myślę tutaj bardziej o ludziach, którzy należą już do tego, do tego ekstremum, nazwijmy to w ten sposób, czyli twardego elektoratu jednej lub drugiej strony, bo ludzie, którzy, bo ja zawsze chciałbym, żeby, i zawsze o tym powtarzam, że nie istnieją dwie strony tego konfliktu w sensie, nie wiem, P O i PiS, tylko istnieje, istnieją inne dwie strony, istnieją wyborcy, pracodawcy i, i istnieją politycy, czyli ci, którzy otrzymują od nas w wyborach mandat zaufania i ten mandat zaufania nie jest po to, żebyśmy my, głosując na kogoś, zostali się jego zakładnikiem i popierali później wszystkie jego decyzje, bo przecież nie mogliśmy podjąć złej decyzji, i, a w związku z tym musimy popierać wszystko, co ta osoba robi, tylko jest wręcz przeciwnie, to jest jak z pracodawcą i pracownikiem. To znaczy fakt, że ja kogoś zatrudniłem, Nie powinien wiązać mnie w ten sposób, że jak ta osoba będzie źle pracować, to ja będę mówił, nie, nie, to jest świetny pracownik, bo przecież nie mogłem podjąć złej decyzji i przyjąć złą osobę. No nie, jak jeśli kogoś zatrudniam, jeśli kogoś, komuś płacę, albo jeśli kogoś nagłosuję, to go po prostu rozliczam. Rozliczam go i tak powinniśmy my działać, wyborcy, po prostu rozliczać. Ale to, co jest najważniejsze, o czym chciałem powiedzieć, i to, co mnie skłania właśnie do tego, żeby trochę przerzucić się na te, te sfery takie propaństwowe, nie powiem polityczne, bo tu nie chodzi o to, żeby się opowiadać po jednej czy po drugiej ze stron, ze stron, czy uczestniczyć w tej bitwie politycznej, tylko chodzi o to, żeby promować czy zwracać uwagę na państwowe interesy i państwowe projekty, państwowe decyzje. No bo niezależnie od tego, czy na przykład lubimy P O czy kogokolwiek innego, to jeśli on podejmie dobre decyzje, to <laughs> podejmie dobre decyzje dla nas wszystkich, więc ja życzę temu rządowi też jak najlepszych decyzji dla państwa, dla nas, dla społeczeństwa. I jakby nie możemy stawiać fanatyzmu politycznego ponad to, żeby dane, dane władze działały, żebyśmy chcieli, żeby te władze działały dobrze. To po pierwsze, ale to, co najważniejsze, to jest to, że zauważcie Państwo, że mamy po raz pierwszy od szesnastu lat, ale wydaje mi się, że nawet, od, nawet może od dwudziestu kilku, bo jeszcze tak osiem lat rządów S L D w koalicji też były takie. Tak podobnie jak właśnie osiem lat rządów po, po P S L, czy, czy też osiem lat rządów Zjednoczonej Prawicy. Wszystkie te okresy cechowało to, że partie miały, czy ten obóz rządzący miał bardzo dużą przewagę w Sejmie i były zarządzane wszystkie te koalicje w taki sposób bardzo autorytatywny, bo miały, miały pewną większość w Sejmie, często też miały prezydenta, czasami się nie zdarzało, że nie, ale często miały również prezydenta. Także generalnie wola ludu, wola obywateli, wola wyborców była ma- bardzo mało istotna, chyba że zbliżały się wybory parlamentarne, no to wtedy trzeba było coś obiecać, a później wystarczyło tego nie spełnić i poczekać cztery lata, aż wyborcy zapomną. I tak w zasadzie do rządów PiSu to trzeba, <laughs> to trzeba podkreślić, że do rządów PiSu w zasadzie partie nie realizowały w ogóle żadnych swoich obietnic i wszyscy Polacy, ci, którzy są starsi i pamiętają te czasy, wyborcy pamiętali, że, że po prostu politycy obiecywali i nie spełniali. Atutem albo i przekleństwem PiSu było to, że to, co oni obiecywali, to spełniali i nie zawsze to były dobre pomysły. <laughs> Więc jakby to był rząd, który dowoził, ale i tak nie słuchał ludu, to znaczy nie słuchał obywateli, bo nie musiał słuchać. Tak więc mamy unikatową sytuację, ponieważ w tej chwili rządzi Polską koalicja bardzo szeroka, złożona w zasadzie z trzech ugrupowań, które składają się z bardzo wielu partii, każde z tych ugrupowań, prawda? Z bardzo wiele, z bardzo wielu środowisk politycznych. I sytuacja wygląda w ten sposób, że zaraz będziemy mieli wybory samorządowe, za chwilę do Parlamentu Europejskiego, a za rok będziemy mieli wybory prezydenckie. Także czeka nas mały maraton. A w ambicjach na przykład Trzeciej Drogi jest z pewnością prezydentura, w ambicjach P S L jest uzyskanie dobrego wyniku w samorządowych wyborach z pewnością. Ambicją Lewicy jest w ogóle poprawa swojej sytuacji, bo ich wynik jest słaby, przynajmniej oni tak to oceniają. I wszystkie te małe partie składają się, składające się na te, czy mniejsze partie składające się na tą koalicję, która rządzi, one w tej chwili będą i są bardzo podatne na, na wydźwięk społeczny. To znaczy teraz, w tej chwili społeczeństwo nie musi przekonywać większości sejmowej jakiejś dużej partii, nie wiem, dwustu pięćdziesięciu posłów, wywierać presję na dwustu pięćdziesięciu posłów, bo, bo, bo taka jest, taka jest siła jakby partyjna w Sejmie, taki jest układ sejmowy. Nie. W tej chwili, żeby społeczeństwo mogło wywrzeć w jakiejś, na, na, na władzy presję i doprowadzić do zmiany decyzji albo do doprowadzenia decyzji do, działa, do działań takich, jakie są z naszym, w naszym interesie, wystarczy, zauważcie Państwo, nacisnąć tylko na fragment tej koalicji. Wystarczy nacisnąć, nie wiem, na Lewicę, wystarczy nacisnąć na Trzecią Drogę albo na samo P O, czy nawet na część tych, tych, którzy należą do koalicji obywatelskiej. I ta koalicja bez tych głosów nie, nic nie przegłosuje. A więc mamy bardzo szeroki wachlarz polityczny rządzący. W wachlarzu tym różne partie mają różne interesy i często są sprzeczne. Oczywiście jest ten wspólny mianownik, czyli trzeba nie dopuścić PiS do władzy w tej chwili i trzeba tą władzę sprawować, ale jest mnóstwo między tymi partiami również konkurencji. I wystarczy nacisnąć na jedną z nich, na ten ułamek, na, na, na tą część głosów, która, która może, może zadecydować o większości sejmowej i możemy wtedy wpłynąć na, na jakby decyzję całej koalicji. Rozumiecie Państwo, jak to, jak to się przekłada. Poza tym mamy ten właśnie kalendarz wyborczy, przez co teraz ca- przez cały następny rok politycy będą bardzo mocno mierzyć temperaturę i tematy, które, nazwijmy to, grzeją wśród społeczeństwa. A więc zdecydowanie jest sens poruszać ważne tematy, bo teraz, jak nigdy wcześniej, aktywność społeczeństwa może mieć wpływ realny na podejmowane decyzje bieżące przez polityków, bo dotychczas było tak, że oddawaliśmy władzę na cztery lata i w zasadzie nie mieliśmy żadnego wpływu na władzę, bo one nas ignorowały.
I nagle przed wyborami sobie przypominali, tak, że trzeba coś obiecać albo trzeba coś tam zrobić. Teraz jest inaczej w mojej ocenie. Mamy taki unikalny moment, naprawdę co najmniej od szesnastu lat, jak nie od więcej czasu, to szesnaście lat, to zauważcie Państwo, że jak ktoś szesnaście lat temu miał szesnaście lat, to dzisiaj ma już trzydzieści dwa, to zobaczcie, zobaczcie jak dużej, jak dużej to części wyborców, one nie znają tego stanu takiego, nazwijmy, takiego jak na przykład był właśnie na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy mieliśmy tą mozaikę partii i rzeczywiście, no ale wtedy były te jeszcze, wiadomo, ta zmiana ustroju, zmiana rynku na kapitalistyczny i tak dalej, i tak dalej, więc wówczas te nastroje społeczne, ale też te nastroje społeczne były bardzo, bardzo ważne, tak? I dopóki te rządy przełomu się nie skompromitowały wszystkie i nie wróciło S L D, które dawało, wystarczyło, że dawali, że dawali stabilność polityczną i to już Polakom wtedy wystarczyło i tak było, no to, no to, no to wtedy rzeczywiście społeczeństwo miało przed, w tych latach dziewięćdziesiątych, wydaje mi się, że dużą możliwość nacisku na polityków, ale w tej chwili przez bardzo długi okres tego nie mieliśmy i mam wrażenie, że my się musimy trochę nauczyć, nauczyć się postawy obywatelskiej i obowiązków obywatelskich i tego, żeby rozliczać polityków i być ich, zwłaszcza tych, na których głosowaliśmy, pamiętajcie Państwo, właśnie o to chodzi, że rozliczamy tych, który, którym daliśmy pracę. To jest nasze zadanie, ale również wyrażamy swoją wolę, wyrażamy swoje, swoją narrację, swoje ambicje. Przede wszystkim społeczeństwo polskie powinno być dzisiaj bardzo ambitne. Moim zdaniem to jest, to jest jakby hasło przewodnie, które powinno nam towarzyszyć wszystkim przez kolejne lata, jeśli chodzi o tą sferę, infosferę, jeśli chodzi o media społecznościowe, jeśli chodzi o wyrażanie poglądów i tak dalej, i tak dalej. Ambicja. Jeśli społeczeństwo będzie pokazywać, że jest ambitne i, i że zamierza, nie wiem, wzmacniać armię, zamierza, ma taką ambicję, żeby mieć właśnie duże siły zbrojne, ma ambicję, żeby przeprowadzać ważne i być może drogie, ale niezwykle istotne inwestycje strategiczne. Jeśli społeczeństwo ma ambicje, żeby Polska odgrywała większą rolę na arenie międzynarodowej, zwłaszcza w Unii Europejskiej, to ta nasza presja w tym zakresie, ona będzie miała teraz znacznie większy wydźwięk niż miała w ostatnich dwudziestu, dwudziestu paru latach. Trzeba o tym pamiętać i z całą świadomością uważam, że trzeba właśnie naciskać z powodów czysto pragmatycznych, trzeba naciskać władzę, nawet jeśli ktoś uważa, że ta władza ma z góry złe intencje Albo z drugiej, albo w drugą stronę, jeśli uważa, że ta władza robi wszystko dobrze i bezkrytycznie przyjmuje na przykład rezygnację z pewnego rodzaju decyzji, to te osoby powinny się moim zdaniem jakby oderwać od, od tego, że łączą swoje poglądy czy łączą swoją ocenę sytuacji z tym, jak działają politycy, na których głosowali. Ja to powtarzałem również wtedy, kiedy PiS rządził, także naprawdę tutaj staram się, staram się być jakoś, chociaż do, do tej władzy jestem trochę bardziej sceptyczny, powiem, przyznam szczerze, bo, bo nie zasłynęła. <laughs> Rząd Tuska nie zasłynął w tych latach poprzednich, w których rządził, także um, także tak. I, i co jeszcze, co jeszcze w tej kwestii? Aha, chciałem jeszcze te, też tak powiedzieć, że miałem i w zasadzie mam kontakt z osobami, które były, które są mocno związane z PiS-em, aczkolwiek nie są to politycy, ale to jest takie środowisko naprawdę, powiedzmy, lojalne wobec tej, wobec tego ugrupowania, albo inaczej środowisko bardzo sceptyczne do tego, do obecnych rządzących. I taki zarzut był postawiony odnośnie trzeciej dekady, że ta książka była bardzo dobrze oceniana za każdym razem, jak z kimś rozmawiałem, czy to przez no, różne środowiska naprawdę specjalistyczne i, i bardziej takie publicystyczne, ale w każdym razie zarzut był taki, że w trzeciej dekadzie napisałem, że być może w latach dwa tysiące, że w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące trzynastego, kiedy trwał reset światowy z Rosją, że Polska nie mogła prowadzić prawdopodobnie innej polityki niż ta prounijna. I tylko można się zastanawiać nad tym, czy można było więcej zyskać i być bardziej asertywnym, ale generalnie ten nurt trzeba było utrzymywać, prounijny, z tego względu, że Amerykanie nie byli zainteresowani prowadzeniem jakiejś wielkiej geopolityki w Europie, zwłaszcza w Europie Środkowej, więc ich tutaj nie było, nie było żadnej alternatywy. Mieliśmy tylko Niemców i Rosjan, z czym, że Niemcy i Rosjanie się ze sobą dogadywali, Amerykanie się z Rosjanami dogadywali. W zasadzie mogliśmy oczywiście tupać nogą, a mogliśmy przynajmniej być przy tych rozmowach, które, które oni toczyli. I, no, i ten wybór, żeby być przy tych rozmowach, moim zdaniem był, nie było wyboru, trzeba było tak robić. Pytanie jest, czy trzeba, czy można było i czy trzeba było w jakichś momentach, czy dało się po prostu uzyskać coś więcej dla Polski, bo no, podejmowano decyzje bez nas tak naprawdę, byliśmy bezwładni, mimo że obserwowaliśmy, to był ten trójkąt weimarski, tak, klepaliśmy się po plecach i z Putinem, i, i, i z Merkel, ale w zasadzie tak de facto to jakichś wielkich korzyści z tego nie było.
No i właśnie taki był zarzut, że przecież można było, można było jednak prowadzić taką ostrą retorykę, ostrą politykę zagraniczną, mimo tego, że nie było tu Amerykanów, czyli nie mieliśmy tych sojuszników amerykańskich, mimo tego, że nie było jakby alternatywy dla Unii Europejskiej, było bardzo duże poparcie w społeczeństwie polskim dla Unii Europejskiej, wówczas chyba znacznie większe niż teraz, czy mniej sceptycznie podchodziliśmy, bardziej bezkrytycznie do Unii Europejskiej niż w tej chwili. No i wydaje mi się, że jak już tak mam, miałbym podsumować to te osiem rządów Zjednoczonej Prawicy, to wydaje mi się, że akurat moja teza się sprawdziła. To znaczy rządy Zjednoczonej Prawicy, trzeba to krytycznie ocenić, bardzo mocno tupały, bardzo mocno były antyunijne w narracji, ale de facto pomimo tego, że część tych rządów przypadała na prezydenturę Trumpa, który był też anty w zasadzie unijny, antyniemiecki i był ba- bardziej propolski, to mimo tego wsparcia Stanów Zjednoczonych i tak ulegaliśmy. To znaczy pomimo tego tupania, pomimo tej narracji wrogiej, czy pomimo tego, tej próby siłowego redefiniowania siły Polski w Unii Europejskiej, uważam, że oczywiście ten kierunek był słuszny, uważam, że to było, ten kierunek był dobrze obrany, tylko uważam, że był źle zrealizowany, to znaczy, to znaczy pomimo właśnie tego, że Trump na przykład był u władzy, nie wykorzystano tego. Zobaczcie, Pols- Polska zgadzała, robiliśmy bardzo duże problemy jeszcze za premier Szydło, bardzo dużo hałasu o relokację tych nielegalnych emigrantów. Później się okazało, że oni byli tak przyjmowani. Następnie się okazało, że, przy, że w zasadzie przez cały okres rządów udzielaliśmy masowej, przydzielaliśmy masowo wizy, <laughs> więc, więc znowu nieskuteczność w realizacji. To może wrócę do starego tematu, ale świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński był bardzo ostro nastawiony do traktatu lizbońskiego i go podpisał. I to w zasadzie rządy Morawieckiego to samo pokazały, to znaczy byliśmy, były bardzo negatywnie nastawione do wiązania wypłat środków unijnych z praworządnością w danym kraju i, <laughs> i się na to zgodził. I zgodził się na to. I później K P O nie zostało wypłacone z uwagi na jego zgodę i przez to, i przez to prawdopodobnie między innymi przez to również obóz Zjednoczonej Prawicy przegrał wybory. Także jakby skoro nie potrafiliśmy ugrać w korzystnym dla nas środowisku ważnych dla nas kwestii, czy blokować ważnych dla nas kwestii na płaszczyźnie Unii Europejskiej, no to w czasie, kiedy był reset na świecie z Rosją, ja nie wiem, jak można było <laughs> wtedy prowadzić skutecznie, ja nie mówię o narracyjnej, ale skutecznie polityki zagranicznej, będąc w kontrze do wszystkich, do Stanów Zjednoczonych, do, do Unii Europejskiej, do Niemiec, Rosji, Francji i wszystkich naokoło. To było w latach dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące trzynastego Nie, w mojej ocenie nie, niemożliwe. I czego dowodzi właśnie ta nieskuteczność tych poprzedni, tego poprzedniego rządu, pomimo znacznie lepszych warunków, znacznie lepszego klimatu geopolitycznego, jaki funkcjonował. Co ciekawe, teraz możemy mieć w ogóle odwrotną sytuację. Chyba już na to zwracałem uwagę, ale powiem to jeszcze raz. Mamy, mamy w tej chwili teoretycznie rządy liberałów i lewicy w Polsce, a zaraz się może okazać, że, <laughs> że będziemy mieli rządy prawicy, nie wiem, w Unii Europejskiej, czy, czy w państwach zachodnich, czy właśnie w Stanach Zjednoczonych za rok. Być może wygra Donald Trump i znowu nasze władze będą w kontrze, będą się musiały jakoś znaleźć. To jest trochę taki, no to jest no taka, taka dziwna sytuacja i ciekawy jestem, jak, jak to wszystko się potoczy, jak sobie będziemy z tym radzić. Tyle ode mnie. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję, że wytrwaliście do końca tego nagrania i mieliście te chęci, daliście mi możliwość do, no, do pewnego rodzaju wyjaśnień, czy do pewnego rodzaju wyrażenia siebie i wytłumaczenia tego, co w tej chwili robię i podejmuję. Dziękuję jeszcze raz za to, że jesteście. Dziękuję za wszystkie słowa wsparcia, bo one naprawdę bardzo motywują do dalszego działania, funkcjonowania, zwłaszcza kiedy w tej polaryzacji, kiedy jest bardzo dużo też negatywnych komentarzy. Ja akurat staram się tym nie przejmować zupełnie, ale w, w takim natłoku czasami złej energii te dobre komentarze dodają otuchy. Także dziękuję jeszcze raz Państwu serdecznie, pozdrawiam i do usłyszenia.